Tak, żeby w jednym zdjęciu was
Bliżej, bliżej, bliżej! Tak, żeby się zmieścili wszyscy.
Słoń na cztery, no właśnie.
W ubiegłym roku e, były to wielkie emocje, w ubiegłym roku były łzy radości, więc myślę, że dzisiaj również skorzystamy e, z tej mm, wyjątkowej chwili, podkreślimy e, tą dobrą stronę szpitala i niech e, dzisiaj przez cały dzień towarzyszy uśmiech zarówno i naszym pacjentom, jak i wam, tak? Zapraszam serdecznie. Zapraszamy. Jesteśmy na oddziale rehabilitacji. Życzymy Państwu zdrowia, szybkiego powrotu do sprawności. Pozdrawiamy i idziemy do, na dalszą. Proszę tu pozdrowić jeszcze tu pacjentów, tak? I jeszcze tu jest nasz po wypadku samochodowym pacjent. Także jego niech policja uściska i mniej więcej go... Chodź, Kreciku. Chodź, Kreciku. <laughs> Jak fajnie. Pozujemy. Mamy krecika, tak? Chodź. Chodź, mamusia, weź. Mamusia. No to się patrzy.
Ale patrz mi prosto w oczy.
Na mnie się patrzy.
Kapral, ty mówiłeś, że szukasz chętnych do żandarmerii.
Ależ ty, <laughs> ja się cieszę. Cieszymy się, cieszymy się, że po raz kolejny w Słupsku zjazd maskotek wizytował szpital, odwiedził naszych chorych. Zapraszamy jak co roku. I mam e, taką małą niespodziankę. W przyszłym roku szpital dołączy ze swoją maskotką, czyli kolejna maskotka dołączy do tego, do tej już chyba wielkiej rodziny, bo jest kolorowa, jest radosna, uśmiechnięta i zapraszamy za rok.